Brawo!
Szanowni Państwo, są trzy czynniki, które wpłynęły na wynik tych wyborów. Po pierwsze, kompletna nieudolność i bałagan w państwowej kompromitacji wyborczej. Po drugie, głupota tej części wyborców, która nie potrafi zagłosować, gdy dostanie książeczkę z kilkoma stronami. A po trzecie, zorganizowane na skalę całej Polski fałszerstwo. W ubiegłych wyborach w okręgu mazowieckim i liczba głosów nieważnych była wyjątkowo duża. I właśnie tam wyjątkowo wy- dobry wynik miał P S L. Dzisiaj w całej, w całej Polsce liczba głosów nieważnych jest wyjątkowo duża i w całej Polsce wyjątkowo dobry wynik ma P S L. I niezależnie od tego, czy uważamy, że ten pierwszy, czy ten drugi, czy ten trzeci czynnik miał decydujący wpływ, wiemy, że sytuacja, w której Komisja Wyborcza mówi nam, że co drugi Polak chce, żeby krajem rządził P S L, to jest kpina z wyborców i dlatego tu się spotkaliśmy.
Sfałszowali! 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 Sfałszowali!
Leśnym dziadom dziękujemy! Leśnym dziadom dziękujemy! Leśnym dziadom dziękujemy! Leśnym dziadom dziękujemy!
Leśnym dziadom dziękujemy! Leśnym dziadom dziękujemy! Leśnym dziadom dziękujemy!
Szanowni Państwo, jest takie hasło, które czasem skandujecie: raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę. Zróbmy ostrzeżenie dla P S L-u, że jeżeli dalej będzie tak pogrywał, to hasło będzie raz sierpem, raz młotem, zieloną hołotę. Raz sierpem, raz
młotem, zieloną hołotę. Raz sierpem, raz młotem, zieloną hołotę. Raz sierpem, raz młotem, zieloną hołotę. Raz sierpem, raz młotem, zieloną hołotę.
Fasadowa demokracja! Fasadowa demokracja! Fasadowa demokracja! Fasadowa demokracja! Fasadowa demokracja! Szanowni Państwo, to państwo odebrało nam wolność, sprzedając nas Unii Europejskiej. To państwo odbiera nam własność, grabiąc nas z osiemdziesięciu procent naszych pieniędzy, rozkradając te pieniądze i marnując je. I to państwo odbiera nam normalność, wybierając na marszałka Sejmu Annę Grodzką. I jedyną możliwością dla nas, jedyną szansą są wybory. Dlatego nie, nie damy sobie odebrać tych wyborów, żebyśmy mogli walczyć o wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność! Nasze głosy w wasze ręce! Nasze głosy w wasze ręce! Nasze karty do głosowania walają się po podłogach, a system w jednym z miast mówi, że wygrał kandydat, który w ogóle nie kandydował. Dlatego to, co teraz, niezależnie od tego, co zrobi P K W, wynik tych wyborów jest niewiarygodny. P K W do domu! P K W do domu! P K W do domu! Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z
Ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Wszystkim za morze, dla ojczyzny ratowania, wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Już tam
Ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, ponoć nasi biją barabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Bóg, honor i ojczyzna! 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 Bóg, honor i ojczyzna!
Jedną minutę dajcie! Jacek!
O co chodzi? Nie powstrzymacie! Tej siły nie powstrzymacie! Nie powstrzymacie! Tej siły nie powstrzymacie! Nie powstrzymacie! Tej siły nie powstrzymacie! Nie powstrzymacie! Tej siły nie powstrzymacie!
Słuchajcie! Obserwujemy stronę wydarzenia na Facebooku, bo na tym nie skończymy! Do zobaczenia i, i daję jeszcze głos przewodniczącemu marszu.
Zaśpiewajmy rotę!
Zaraz, zaraz zaśpiewamy.
Spokojnie, zaśpiewamy. Będzie, będzie. Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość!
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pożreć wody. Polski naród, polski ród, królewski szczep Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w kurz i w proch krzyżacka zawierucha. Zjedzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Nie będzie
Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam Germanił, odleźny wstanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Tego nagrywają!
Wybory! Powtórzyć! Wybory! Powtórzyć! Wybory! Powtórzyć!